Feliks Koneczny o cywilizację łacińską. Rozmnożenie bolszewizmu. Nie ma dnia, żeby nie było można wyczytać w jakim dzienniku radosnej wiadomości o likwidacji jakiegoś centralnego gniazda lub nawet zarządu partii komunistycznej. Cóż bardziej pożądanego? Cieszyłem się więc razem z innymi, lecz po pewnym czasie zaczęła mnie niepokoić ta codzienność triumfów policji państwowej. Likwidacja bez końca? A więc cóż jest zlikwidowanego? Boję się, czy policja nie ma tu do czynienia z jakąś hydrą, której łby odrastają dziwnie szybko i to wielokrotnie. A w takim razie cóż będzie dalej? Triumfalne komunikaty w gazetach o tych likwidacjach przypominają mi pewnego golibrodę żydowskiego z Rzeszowa w Małopolsce. Miasto to słynie z rzeszowskiego złota. Warto, by zasłynęło także krytycznym zmysłem obserwacyjnym, subtelnością definiowania i mądrością życiową okazanymi przez jednego ze swoich obywateli. W roku wojennym 1915 Lwów był już zajęty, Przemyśl oblegany, czoło armii rosyjskiej zbliżało się pod Rzeszów. Urzędowe biuletyny głosiły oczywiście same zwycięstwa. Goląc raz pewnego majora austriackiego, pyta ów Golibroda, co nowego. Major woła w głos, że wszystko dobrze, zwycięstwo jedno po drugim, a na to brzytwowładny szeptem: a ja się boję, ja się bardzo boję. Zważywszy, że powątpienie wszelkie o zwycięstwie było wówczas dotkliwie karane, aż do szubienicy włącznie, jako akcja antypaństwowa, wypada wyznanie bojaźliwości owego Żyda rzeszowskiego uznać za dowód odwagi. Major nastroszył się wielce i wrzasnął: co to ma znaczyć? Kto śmie szerzyć defetyzm? Żydek w trwodze jąka się i tłumaczy: no, rozumie się zwycięstwa, tylko zwycięstwa. Ja się tylko boję, że one są coraz bliżej nas. Coraz bliżej. Ech. Podobnie i ja, choćbym się miał narazić na podejrzenie akcji antypaństwowej, wyznam otwarcie, że się boję. Czy tych likwidacji nie za dużo? Policja nie może nastarczyć likwidowaniu. Odnosi się coraz częściej wrażenie, że ilość komunistów wzrasta w jakiejś żywiołowej progresji. Tak zresztą jest w całej Europie, wyjąwszy Włochy. Dopomagają agitacji bolszewickiej biedota z ciemnotą, poparcie Izraela gorliwe i bolszewickie złoto, na które pierwsza w swoim czasie złakomiła się Anglia. Ale to wszystko jeszcze sprawy nie wyjaśnia.
Z badań historycznych wyniosłem niezłomne przekonanie, że nigdy nie powiedzie się sprawa, która byłaby propagowana wyłącznie przez ludzi złych. Złość mniejszości międzynarodowej zwrócona od samego początku przeciwko Polsce i wszystkie przekupstwa i żołdy bolszewickie nie zdołałyby same własnymi siłami nic zrobić, gdyż źli sami nigdy niczego nie wytworzą. Państwa chrześcijańskie nie mogłyby nic ucierpieć od Żydów, gdyby nie było chrześcijan przejmujących się cywilizacją żydowską, przejmujących żydowskie założenia i żydowską metodę rozumowania, zwłaszcza prawniczego. A działalność przekupionych stanowi doprawdy minimalną propozycję w bilansie życia publicznego. Jest to groźne etycznie, lecz nie w praktyce. Słusznie twierdził znakomity Kalinka, że jeden poczciwy głupiec więcej wyrządzi złego państwu i społeczeństwu niż setka łajdaków. Słuszność Kalinki polega tu na tym, iż zło pozbawione jest mocy twórczej, a posiada ją wszelka zacność, poczciwość, choćby pozbawiona darów Ducha Świętego. Źli nie obejdą się tedy bez poparcia dobrych, lecz głupich. Ci poplecznicy poczciwi zła służą mu przede wszystkim do tego, żeby je otaczać opinią dobra i przemycać pomiędzy dobrych jako coś dobrego. Spójrzmy uważnie na świat, a zobaczymy, jak złu zależy niezmiernie na tym, by uchodzić za dobro, od tego bowiem zawisło jego powodzenie. Popatrzmy, jak brutal stara się obmyślić dla swoich gwałtów jakieś wyjaśnienie usprawiedliwiające, żeby wykazane było, że on przez swe postępki staje się dobroczyńcą współobywateli. Systemów opartych li tylko na samym gwałcie w historii powszechnej jest w bród, ale każdy z nich dbał o to, by mu nie zabrakło mówców i pisarzy uznających go za wcieloną sprawiedliwość i potrzebę nieodzowną swego społeczeństwa. Zdzierstwa, bezprawie, terror, zbrodnie wszelkiego rodzaju każą uważać się za zrządzenia i zarządzenia opatrznościowe. Ale gdyby temu nikt nie uwierzył, ilość popleczników zła jakżeż byłaby nikła. Kto piął się depcząc wszelką słuszność, ten chce potem, by zdeptana słuszność stanęła po jego stronie i nie uspokoi się, dopóki nie pojawią się wywody tej słuszności ułożone przez pochlebców zainteresowanych w pomyślności bezprawia. Gwałtownik gotów sądy rozpędzać, a Delię podszyć sobie wyrokami sądowymi. Delia ta na nowo w Polsce jest w użyciu. Dąży jednak do tego, by mieć sądy po swojej stronie, bo nie zazna spokoju, dopóki nie będzie mógł obwieszczać na wsze strony, że on działa właśnie w imię sprawiedliwości. Czyż bolszewicy gwałtownicy nie postępują tak samo?
Ponieważ zło nie posiada samo przez się mocy twórczej, należy wzrost i powodzenie komunizmu przypisać temu, iż w propagandzie biorą udział ludzie prawi, zbałamuceni. W Rosji mamy w armii krasnoarmiejców, tudzież na urzędach pewien procent, jaki nikt oznaczyć nie zdoła, ludzi uznających komunizm za dobro i służących w imię dobra. Są to tak zwani ideowi komuniści, nie biorą łapówek, żyją w ubóstwie i w porównaniu ze zwyczajną normą życia swych kolegów wprost ascetycznie. A są dla ludności najgorsi, bo najgorliwsi, najbezwzględniejsi. Oni to stanowią trzon sprawy komunistycznej, oni czynią możliwymi rządy bolszewickie. Nieznaczny nawet procent ludzi prawych wystarcza, żeby wytworzyć rusztowanie dla gmachu, który wznieść pomagają. Powodzenie zła oparte jest na ochotnej pomocy udzielanej mu przez ludzi dobrych, wciągniętych w jego służbę. I poza Rosją na nic zdałaby się najbardziej wytężona agitacja, gdyby nie było już w całej Europie komunistów ideowych. Obawiam się, że ich ilość wzrasta. Tu ma się ochotę zawołać, jakimże cudem może Europejczyk uznać tak potworną głupotę i głupią potworność za dobro? Przecież to sprzeciwia się wszelkim składnikom cywilizacji łacińskiej, chrześcijańsko-klasycznej. Skądżeż wtedy? Którędy to wchodzi w organizm do tej cywilizacji przynależny? Otóż rzeczywiście żadne bolszewizmy do cywilizacji łacińskiej stanowczo przystępu nie mają i mieć nie mogą. Byłoby to niewykonalne, gdyby Europa naprawdę była tą cywilizacją należycie opancerzona. Ale ona jest podziurawiona jak rzeszoto. Nie z walki bynajmniej, lecz z niedbałości naszej. Są to dziury z rdzy, z wilgoci, z zaniedbania i tym podobne. Zepsowana jest ta zbroja nasza wcale nie od zbyt długiego używania, lecz od nieużywania. Pług nieużywany rdzewieje, podobnież zbroja. Wielka rewolucja francuska odrzuciła to i owo z naszej starej, wypróbowanej zbroi cywilizacyjnej. Obnażyło nieco nasz korpus, a potem przez wiek XIX obnażyło się coraz więcej i coraz jaśniej występowała tendencja, by zbroję łacińską zawiesić na kołku. A w XX stuleciu coraz głośniejsze są wołania, że hańbi się, kto ją przywdziewa. Do lamusa wyganiana rdzewieje i dziurawi się coraz gorzej.
Żyjemy w czasach mieszanki cywilizacyjnej. Znane to zjawisko. Historia wykazuje kilka ciekawych, lecz groźnych przykładów, od starożytnej Antiochii poczynając, a kończąc, nie przymierzając, na dzisiejszej Warszawie. Najbardziej zacięci nawet nieprzyjaciele bolszewizmu rzadko kiedy posiadają umysłowość z jednego kawalca, wyrobioną na wskroś z jednej tylko cywilizacji, mianowicie z zachodnioeuropejskiej chrześcijańsko-klasycznej, mówiąc krótko, łacińskiej. Nie można być cywilizowanym równocześnie na dwa sposoby, a cóż dopiero na kilka sposobów. Cywilizacja wymaga pewnej metody w urządzeniach życia zbiorowego, konsekwencji, jednolitości. Nie można bezkarnie niby być zwolennikiem rodzimego ustroju społecznego, a równocześnie okładać dziedziczenie po rodzicach podatkami nadmiernymi tak dalece, iż coraz więcej jest dziedziców niezdolnych przyjąć spadku inaczej jak z obchodzeniem ustawy. Jeszcze tylko ten podatek podwyższyć, a będzie się to równać zniesieniu dziedziczenia przy majątkach mniejszych. Czy to w duchu naszej cywilizacji? Cały marksizm wymierzony jest przeciw cywilizacji łacińskiej. Do jakiejże cywilizacji należy państwo zmierzające do upaństwowienia produkcji, wprowadzające jako stan pośredni urządzanie jak największej ilości fabryk państwowych? A co to za cywilizacja, która każe protegować pornograficzne wybryki sekty mariawickiej? Bywały takie rzeczy, ale w cywilizacjach starożytnej Syrii lub w Meksyku indiańskim. Rozpowszechnione dziś zapatrywanie, że sztuka rządzenia polega na tym, żeby nie być odpowiedzialnym, że tedy rząd powinien dążyć do zniesienia odpowiedzialności swych członków, pochodzi z cywilizacji turańskiej. Naciąganie tekstu ustaw tak, aż się z nich wyciągnie wątpliwości służyć mające do zniweczenia prawa, stanowi jurysprudencję talmudyczną. Mniemanie, że społeczeństwu wolno się organizować tylko o tyle, o ile zezwolą urzędy, pochodzi z cywilizacji bizantyjskiej. Tam też tkwi źródło zapatrywania, że Kościół powinien podlegać państwu. Przykłady mógłbym przytaczać setkami. Dziś, prócz Włoch, nigdzie w Europie życie publiczne nie trzyma się jednej, jedynej cywilizacji. Nigdzie nie jest konsekwentne. Widać wszędzie jakieś kompromisy pomiędzy cywilizacjami, co z natury rzeczy musi być wielce chwiejne. Istne, nieustanne trzęsienie ziemi. A może to dążenie do syntezy? Lecz jakaż synteza pomiędzy instytucją rodziny a zniesieniem spadków? Pomiędzy uznaniem ojcostwa a stopniowym odbieraniem rodzinie wychowania dzieci? Pomiędzy konkordatem z Rzymem a wysuwaniem wrogów katolicyzmu na wysokie dostojeństwa państwowe? Pomiędzy prywatnym prawem własności a dysponowaniem tą własnością przez państwo?
Przykładów można mnożyć. Synteza możliwa bywa między sprawami i pojęciami jednorodnymi, chociaż niejednakowymi. Ale synteza przeciwieństw jest absurdem. A próby w tym kierunku czynione, świadome czy nieświadome, kończą się absurdem i stanem acywilizacyjnym. A gdy się raz w to wpadnie, ciężko na tej równi pochyłej o ratunek. Możemy się cofnąć do barbarii, nawet pod względem technicznym, jeżeli Europa nie zapobiegnie zawczasu grożącej ruinie cywilizacyjnej przy pomocy ponownego skondensowania cywilizacji łacińskiej i przyznania jej metodom wyłącznego monopolu w urządzeniu życia narodowego, społecznego i państwowego. Obecnie zmierza Europa, prócz Włoch, do stanu, w jakim pogrążona jest znaczna część Orientu. Dobrze to ujął Ferdynand Goetel, określając wrażenie wyniesione z Port Said w te słowa: wygląd miasta zewnętrzny międzynarodowy przypomina ladacznicę, która każdą część garderoby otrzymała od innego gościa, a tylko koszulę ma swoją i ta jest brudna. Oby Europa powstrzymała się na tej drodze i oby nasza Polska nie była w tym ostatnia. Miejmy w pamięci, że komunizm jest konsekwentny, wiedzący czego chce, kroczący bezwzględnym pochodem do swoich absurdów. Trudno potykać się z nim ludziom nie wiedzącym, czego właściwie chcą, czerpiących pomysły równocześnie aż z czterech cywilizacji. Skorośmy zachwiali cywilizacją własną, skoro urządzamy sobie mieszankę, w której nie ma nic jasnego, a tylko o wszystkim wolno wątpić, nie dziwmy się, że coraz więcej osób tęskni za jakimś pewnikiem i bierze go skąd się da, skoro my żadnego pewnika masom nie dajemy. Jeżeli się jeszcze sferom rządzącym, to jest masonerii, powiedzie podkopać powagę Kościoła, możemy potomkom naszym pogratulować cywilizacji portsaidzkiej. Przelęknie się sam siebie i sam sobie wyda się potworem niejeden, kto działał przeciw cywilizacji łacińskiej, nie zdając sobie długo sprawy, że działa na rzecz bolszewizmu. Na przykład szerzy się w Polsce teoria, że społeczeństwo winno być opanowane całkowicie przez władze państwowe, bo interes najwyższy społeczeństwa wymaga, ażeby państwo było jak najsilniejsze, a musi być silne przede wszystkim wewnątrz, jeżeli ma być silne na zewnątrz. A zatem droga do stanowiska mocarstwowego Polski wiedzie przez ukrócenie społeczeństwa na rzecz urzędów państwowych. A tymczasem w rzeczywistości siła polityczna nie jest niczym innym, jak tylko emanacją społecznej. Ale o tym nie mogą wiedzieć nieuki.
Podobnych przykładów można by spisać cały tom. Ubijanie społeczeństwa właściwe jest cywilizacji bizantyjskiej, w wyższym zaś jeszcze stopniu turańskiej. Co będzie z Polską, jeżeli będzie się ją wtłaczać gwałtem na tory bizantyjskie, a nawet turańskie? Gdzież tam dla nas miejsce? A tymczasem na zachodzie ten i ów poczyna zastanawiać się, czy po to warto było wznawiać Polskę, żeby orientalne metody życia publicznego szerzone były ku zachodowi. Pokazało doświadczenie, że moskiewszczyzny w nas znacznie więcej niż duchowej germanizacji. Niemieckie wpływy były minimalne i zrzuciła je Polska z siebie jednym wstrząśnięciem. Ale moskiewskie zamiłowania wżarły się jakżeż głęboko. Szerzy się kult naczalstwa, któremu wolno wszystko, a państwowość identyfikuje się po moskiewsku z jedną osobą, jakby w mistycznej tęsknocie do jakiegoś mistycznego Mikołaja III. Takimi starzyznami nie zdobędziemy rządu dusz w Polsce. Przy takich hasłach nie wytworzymy nowych przejawów i wyższego szczebla cywilizacji polskiej, to jest łacińskiej w Polsce. Droga orientalna wiedzie w dalszym ciągu. Wiadomo dokąd. Albo nawracać do łaciństwa, albo polska kiereńszczyzna i koniec narodu w panbolszewizmie. Ogół musi mieć jakieś hasło stanowcze. Minął czas połowiczności, socjalizm kruszy się na korzyść swej nieuchronnej konsekwencji – komunizmu. Bolszewizm jest hasłem stanowczym i dlatego zyskuje zwolenników na tle walki z Kościołem i cywilizacją łacińską. Zwyciężą go tylko hasła stanowcze. Rok 1930. Feliks Koneczny.